Elo skurczybyczki, mówi do was W J W Football i dziś startujemy z nową serią, którą nazwałem. Ostatnio dwa polskie kluby dostały łomot w meczach ćwierćfinałowych Ligi Konferencji, dlatego ja jako najlepszy menedżer wszechczasów przejmę nad nimi kontrolę i postaram się, by Legia z Jagiellonią spotkały się w finale tych rozgrywek. Ta misja nie będzie prosta, gdyż najpierw musimy wygrać rewanż z Chelsea różnicą minimum trzech goli, a skład jaki wystawiłem wygląda tak: na obronie Tobiasz Jędrzejczyk, Pankow i Augustyniak, normalnie Palmer już się trzęsie ze strachu. W pomocy Ojedele, González i Luquinhas. Na skrzydłach Winogron i Wszołek, no i na ataku Mark Gual i potężny Tomek Pekhart. Dobra pora pokazać tym słabeuszom, jak wygląda tiki-taka wujasa. No i cyk, piękne podanie do Pekharta, ten odgrywa do Guala, ten znowu do Tomka i to jest ta cała tiki-taka. Top pięć najgorszych strzałów ever.
Nicolas Jackson.
Jackson co backflipa zrobił, przestań farmować aurę, nie jesteś Spidermanem bra. Dobra, teraz to Chelsea kontroluje przebieg meczu. Ale pięknie Palmer i spółka się teraz wylali, Luquinhas ma świetną okazję na gola, podaje do Pekharta, i to będzie gol. Ostatnia akcja pierwszej połowy. Piłeczka pięknie chodzi, no i Winogrono. Kloc nie strzelił. No i dalej jest zero do zera, a my wciąż musimy walnąć minimum trzy bramy. Chyba jesteśmy ugotowani. Dobra, może teraz Ojedele z podaniem do Guala, a ten ładnie mu odegrał, no i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Maxi pięknie leci, poszła wrzutka i gol, Robert Winogrono, nie ma co się załamywać. Tu jeszcze wszystko jest możliwe. No way, że to te same osoby. Teraz to Pedro Neto ucieka nam prawym skrzydłem. Brawo Jędrzejczyk, świetnie żeś go skasował. Ulala, a jak piłkę ładnie wybił, wprost do piłkarza Chelsea. Dobra, kolejna akcja, Pekhart ma piłkę na skrzydle i podaje ją do środka pola. Ten zagrywa do Wszołka. Dawaj, musisz to zmieścić. Broni Sanchez, jeszcze Pekhart z dobitką, ten głąb też nie strzelił. No i Wszołek. Co tu się w ogóle wydarzyło? Comeback wciąż jest możliwy, mamy jeszcze dwadzieścia minut gry przed nami. Jazda, niestety, ale Jackson schodzi, teraz będzie prościej strzelić nam gola. Przestraszona Chelsea próbuje już chyba grać na czas, ale my pięknie pressujemy tutaj we dwójkę, no i to musi być gol. Pekhart, Tomas Tygu. Dobra, miarka się przebrała, wchodzi Kapustka.
Boom.
O kurde, ale bomba. Ależ ten Augustyniak biegnie po tą piłkę. To jest to całe sześćdziesiąt pięć tempa w Fifie. Dobra, poszła jakaś wrzuta, obrona Chelsea się wylała. I gol, Bartosz Kapusta. Tańczy przy tej chorągiewie, jakby był jakimś Lamine Yamalem.
Mamy jeszcze szansę w końcówce, by wygrać ten mecz przed dogrywką. Luquinhas do Wszołka, ten do Guala i Mark Gual. Mamy już dziewięćdziesiątą czwartą minutę, a to Chelsea ma jeszcze jakąś akcję. Nie możemy teraz stracić gola. Brawo Tobiasz. Futbolówka wróciła do gracza Chelsea, wybijcie mu po prostu tą piłkę. Brawo panowie, mamy konkurs jedenastek, bo dogrywka wiała nudą. Pierwszy pojedynek to Tobiasz versus Felix. Ajaj w sam środek. Ziomo co ma twarz jak grecki bóg. Dla nas zaczyna kapucha. Piękny karny, Pekhart by pewnie nie trafił. Teraz Madueke, dawaj Tobiasz, już raz obroniłeś jego jedenastkę. Elite. Aha, czas na Marka Guiego. No niedobrze. Teraz strzela winogrono, musisz. Najgorszy karny jaki widziałem w swoim życiu. No i takim oto sposobem pora na decydującą jedenastkę, Kudłaty kontra Tobiasz. No i niestety, Legia Warszawa odpadła z rozgrywek. Może i nie będzie polskiego finału, ale wciąż mogę wygrać ten puchar Jagiellonią. Pozdrawiam, wujek W Football.